Wczoraj taka myśl. Zobaczyłem gumkę recepturkę. Nie? Ta gumka była związana. I tak sobie pomyślałem właśnie o tej gumce, że to jesteśmy my. My jesteśmy tak stworzeni. Nie? Jak zaczynamy chodzić do szkoły, przyjmować różne nauki, to nam wszyscy mówią, musimy to, musimy tamto, powinieneś, albo żeby Bóg cię kocha za uczynkowość. I tworzy się taka pętelka. Tak właśnie tą gumkę recepturkę na stole zobaczyłem. Mówię, i my się poruszamy w tej pętelce w ten sposób. Nie? I mówimy, no jesteśmy elastyczni, wzrastamy w różnych rzeczach, tak? No cały czas coś przyjmujemy, rozciągamy się, nie? Ale nie widzimy cały czas tego potencjału przez tą pętlę, którą sobie wzięliśmy poprzez jakąś wiarę, jakieś rzeczy, które nam mówią zawsze, które nam mówiły, że musimy. Musisz to, masz grzechy, musisz się wyspowiadać, bo Bóg cię nie będzie kochał, bo za drobne grzechy oddał życie, a za te większe już nie. Tak? I po prostu ta pętla cały czas sprawia, że nie możemy się rozwinąć do końca. Że działamy tylko w tych swoich jakichś tam sferach. Nie? No i wczoraj właśnie tak poczułem, że przez nowonarodzenie Jezus zdejmuje tą pętlę i możemy działać w pełni. Być w pełni z wszystkim, co dał nam Bóg. Proste. I ktoś kiedyś mi powiedział, czy to jest takie proste wtedy? No bo przyjmujesz tylko to, że Jezus oddał za ciebie życie, wyznajesz Go jako Pana i to ma być wszystko? Nie? Ja mówię, no, z jednej strony proste, ale z drugiej strony mega trudne. Jak wszyscy dookoła zaczynają cię spostrzegać. Wychodzisz z kościoła, przestają cię rozumieć, ponieważ mówisz rzeczy zupełnie inne niż wszyscy nauczają. Że mówisz, w Eucharystii nie ma Boga, zamknięto go w tabernakulum, jak w Starym Testamencie. Zrobiono wszystko jak w Starym Testamencie. A Jezus dał nam proste przykazania.
Tak? Bądźcie tacy jak ja. Nie idźcie na krzyż i oddajcie życie za grzechy, bo ja już to zrobiłem. Bądźcie tacy jak ja. Co robił Jezus? Nie myślimy w tych kategoriach. Ja nie myślałem w tych kategoriach, bo moje nowonarodzenie to są 2 miesiące. Ale w ostatnim czasie właśnie pojąłem, przecież to nie chodzi o to, żebym ja ciągle niósł ten krzyż, który Jezus poniósł, tak? Ja niosę krzyż swoich konsekwencji złych decyzji, swojego jakiegoś życia, tego, co się u mnie dzieje. Ale te wszystkie grzechy Jezus już odkupił i jaki ja mam być? Taki jak On. Nauczać, uzdrawiać. I to jest mega trudne. Jeżeli się go przyjmie, mówią, ha, jesteś zbawiony, to już masz lajcik. Nie, bo dopiero zaczyna się droga. Tak ja to widzę. Także zdejmijmy z siebie tą pętelkę i bądźmy w całości elastyczni w Bogu.